Już w najbliższą niedzielę wybory parlamentarne. W tym samym dniu w Braniewie odbędzie się także referendum lokalne, w którym mieszkańcy wypowiedzą się w sprawie dalszych losów Straży Miejskiej. Braniewianie będą mogli głosować od siódmej do dwudziestej pierwszej w dziesięciu obwodowych komisjach. Lokale referendalne będą mieściły się w tych samych budynkach co obwodowe komisje wyborcze w wyborach do Sejmu i Senatu, ale w oddzielnych pomieszczeniach. Mieszkańcy, którzy wezmą udział w referendum, otrzymają białą kartę z pytaniem, czy jesteś za likwidacją Straży Miejskiej w Braniewie. Do wyboru będą dwie odpowiedzi, tak lub nie.
Głos ważny oddany będzie w momencie, kiedy będzie postawiony krzyżyk w kratce jednej z dwóch odpowiedzi. Natomiast głos nieważny będzie wówczas, kiedy zaznaczone będą dwie kratki, tak lub nie, bądź nie będzie zaznaczony nigdzie.
Aby referendum było ważne, frekwencja w niedzielnym głosowaniu musi wynieść minimum trzydzieści procent, czyli około cztery tysiące dwieście osób z blisko czternastu tysięcy mieszkańców uprawnionych do głosowania musi oddać ważny głos. Temat referendum umożliwiającego braniewianom podjęcie decyzji w sprawie dalszego funkcjonowania Straży Miejskiej pojawił się w ubiegłym roku. Wówczas z taką inicjatywą wystąpiła kilkuosobowa grupa działaczy Nowej Prawicy oraz partii Korwin.
Zachęcać prawną, poświęcić swój czas czy pieniądze nierzadko.
Według przedstawicieli partii Straż Miejska od kilku lat nie realizuje swoich podstawowych obowiązków, przez co nie wpływa na poprawę bezpieczeństwa. Młodzi działacze wskazywali również na wysokie koszty utrzymania tej formacji.
Członkowie Nowej Prawicy Braniewo oraz partii Korwin podjęli taką inicjatywę, bardzo słuszną nie ze względów politycznych, ale ze względów takiej aktywności społecznej i obywatelskiej, o likwidacji Straży Miejskiej. Był to gotowy projekt, podpisany przez prawnika, poparty przez ponad osiemset, osiemset mieszkańców Braniewa.
Panów radnych jest za zatwierdzeniem porządku obrad dzisiejszej sesji, proszę o podniesienie ręki.
Jeszcze w poprzedniej kadencji samorządu obywatelski projekt wraz z podpisami mieszkańców trafił na biurko przewodniczącego Rady Miasta. Niestety wniosek nigdy nie znalazł się w porządku obrad.
Jeżeli to jest poparte ich podpisami ich wyborców, wypadałoby, żeby chociaż nad tym porozmawiać, pokłonić się nad projektem. Już długo później, pytając Biuro Rady Miejskiej, gdzie jest ten nasz projekt, to znaczy projekt mieszkańców de facto, stwierdzono, że ten projekt nie był nawet omawiany na żadnej sesji, nie trafił na żadną sesję, tak naprawdę nic się z nim nie stało.
Kolejna realna szansa na referendum w sprawie Straży Miejskiej pojawiła się po zmianie władz samorządowych.
Ja, proszę Państwa, ogólnie jestem również osobiście za likwidacją Straży Miejskiej, ponieważ nie jest ona w naszym mieście aż tak bardzo potrzebna, ale nie chciałabym tego przeprowadzać jedną uchwałą i tylko swoją decyzją. Uważam, że o tym powinni się wypowiedzieć wszyscy mieszkańcy miasta i zadecydować, czy Straż Miejska jest nam potrzebna, czy nie. Czyli jestem oczywiście za wprowadzeniem w tej kwestii referendum.
Jeden z kampanijnych postulatów burmistrz Moniki Trzcińskiej udało się wprowadzić w życie na początku września.
Wówczas Rada Miasta Braniewa zajęła stanowisko w tej sprawie. Pomimo wielu wątpliwości, ostatecznie radni jednogłośnie przyjęli uchwałę w sprawie przeprowadzenia referendum gminnego dotyczącego likwidacji Straży Miejskiej.
Uchwały. Bardzo proszę o podniesienie ręki. piętnaście głosów za.
Obecnie w braniewskiej formacji pracuje pięć osób, trzech funkcjonariuszy oraz dwóch pracowników obsługujących monitoring. Według planów na dwa tysiące szesnasty rok łączny koszt utrzymania formacji wyniesie ponad trzysta tysięcy złotych. Jak informuje komendant, kilka miesięcy temu Straż Miejska w Braniewie przeszła reorganizację. Funkcjonariusze ponownie rozpoczęli współpracę z policją, pojawiły się wspólne patrole oraz nadzór nad monitoringiem miejskim.
W wyniku modyfikacji, zmiany porozumienia współpracy między Komendą Powiatową Policji a Policji a Strażą Miejską weszliśmy we wspólne patrole z funkcjonariuszami Komendy Powiatowej Policji od stycznia tego roku. No i tych patroli wspólnych mieliśmy pięćdziesiąt siedem. Do tego dochodzą jeszcze patrole piesze wspólnie z rewirowym dzielnicowym Komendy Powiatowej Policji. Tych wspólnych służb patrolowo-obchodowych było sto, sto pięć. Także to się przedkłada na, na efektywność bezpośrednią pracy nie tylko funkcjonariuszy Straży Miejskiej, natomiast Komendy Powiatowej Policji również też.
Czy zmiany i ostatnio wzmożone działania Straży Miejskiej przekonają mieszkańców Braniewa?
Ja jestem i za tym, i za tym, ale ta straż mi się nieraz nie podoba.
W ogóle się nie podoba, bo
Nie podobają mi się, bo tam, gdzie trzeba iść, to nie pójdą, tylko tam idą, gdzie nie trzeba.
Uczestniczył w tym referendum?
No będę, Straż Miejska potrzebna jest w Braniewie.
I tak pan zdecydował, tak pan, taki, taki głos pan odda.
No tak. Tak, tak, tak.
Bo różne opinie są ludzi.
Nie, no straż potrzebna jest, no.
mówią...
Policja nie daje rady, straż potrzebna jest, no.
Jestem za zniesieniem straży tej miejskiej tutaj w Braniewie, tak?
Dlaczego?
No po prostu ja tych ludzi widzę tylko jak jeżdżą samochodem tam po zakupy, tak? No takie, tak.
Czyli...
A w razie pomocy to naprawdę nie są...
Czyli za wiele się nie zmieniło?
Nic.
Kilku, kil, przez te kilka lat.
Nie.
No ja znam szerszy aspekt tej kwestii, nie? Także to definitywnie nie można powiedzieć, że należy zlikwidować. Tyle wiem, nie?
A jak ty zdecydujesz? Jeszcze do przemyślenia sprawa?
Tak, można tak powiedzieć, bo kiedyś ruszyliśmy taki temat w towarzystwie i nie jest to tak definitywnie niepotrzebna jednostka.
To znaczy wezmę, ale nie popieram, żeby Straż Miejska była w Braniewie.
Dlaczego? Dlaczego nie chcesz?
No, nie spełniają swoich obowiązków, robią za taksówkę.
Tyle w temacie.
Żeby będę głosować, żeby zlikwidowali.
A dlaczego?
A po co nam? Takie coś siedzą. Lepiej te pieniążki przeznaczyć dla właśnie dla ludzi, którzy może jakaś policja, więcej by było nachodziło.
Do tej pory nie widać było Straży Miejskiej na mieście. W tej chwili dopiero się pokazali. Także jak już czują pismo, to się <laughs> pokazują, bo w tej chwili, bo tak do tej pory to nie było śladu po nich.
A pani weźmie udział w referendum?
Oczywiście, że wezmę. No, ale moim zdaniem chyba nie powinno być Straży Miejskiej. No więc do czego oni potrzebni? To, co oni robią, to, to praktycznie policja zrobi. Także wolałabym, żeby policjantów było więcej i, i, i bardziej bezpiecznie by było niż y, dziadkowie, którzy chodzą w Straży Miejskiej, co oni mogą, nie? Tak.
No oczywiście, no to jest normalnie obywatelski obowiązek. Jeżeli jest coś takiego do dyskusji, no to wiadomo, że no, trzeba pójść, prawda? Żeby zadecydować, co dalej z tym będzie.
A jak państwo zdecydujecie? Rozmawialiście już na ten temat? Macie jakąś decyzję podjętą?
Nie, jeszcze nie podjęliśmy decyzji.
Cały czas myślicie.
Zastanawiamy się, czy jest to potrzebne, czy nie, także że to jeszcze pewnie w ostatniej chwili podejmiemy jakąkolwiek decyzję.
Większość osób, z którymi rozmawialiśmy, opowiada się za likwidacją Braniewskiej Straży Miejskiej. Część mieszkańców nie podjęła jeszcze decyzji. Jednak niemal wszyscy nasi rozmówcy zamierzają spełnić obywatelski obowiązek i wziąć udział w niedzielnym referendum.